Siema, siema, dziewiętnastego kwietnia. Zróbmy, o, mała zadyma, zróbmy małą aktualizację tego, co się aktualnie dzieje na rynku. Żeby nie przeciągać, wykres dzienny. Wczoraj tutaj w tej okolicy zdecydowałem się na short, tak, otworzyłem shorta. Już tłumaczę dlaczego. Może inaczej. Który razem analizować jest. Sprawdzę, czy mnie tutaj słychać normalnie. Widzę, że tak. Ok. Tutaj zajmowałem pozycję, a już pokazuję dlaczego. Trendu. Punkt otwarcia. Poszło i tu to miejsce. To nieważne, nie musi być. Tak zdecydowałem się tutaj na zajęcia short, odebrałem to jako po prostu retest trendu. No i co? Jesteśmy obecnie tutaj teraz w małej strefie, tak? To jest nówkę, ostatni ruch jest osiem dwa. Nie jest to silna strefa według mnie. Było mówić o utrzymaniu się tej rynku i ataku góry. Gdybyśmy byli teraz w strefie tutaj tego całego, no to jak najbardziej byłyby szanse na utrzymanie się. Tak? Tutaj patrzymy teraz lokalnie, no nie no, tutaj jest to słaba strefa. Okay, co dalej? Prawdopodobnie ona puści, a po czym widzę, że ona puści. Puści dlatego, że tak o, było pierwsze wybicie, drugie było większe. Tutaj mamy dywergencję, dlatego poszedł tutaj rynek do góry, tak? No i rynek chyba tutaj odebrał tak samo jak ja wczoraj, że po prostu jest to retest linii trendu i czas na korektę, tak? Korekta powinna być ruchem trójfalowym, tak? No na chwilę obecną ja widzę na razie tutaj pierwszą falę, pierwszy ruch, tak? Na godzinówce, tak? Mamy raz, dwa, trzy, raz, dwa, no to trzy.
Ale to bardzo lokalnie, tak? Bo globalnie tutaj zobaczcie, my dopiero tutaj budujemy pierwszą falę, tak? To usunę, to usunę, to, tak? Czyli zobaczyć wyraźny ruch trójfalowy, tak? Na przykład raz, powrót do tej strefy, gdzie akumulował przed tym wyjściem, tak? Może tutaj retest tego poziomu, tych szczytów i zobaczymy, może on się zakończy tutaj, żeby nie wybić tutaj O P D K, a jak nie, to niżej, tak? Teraz jeżeli on wybije tutaj tego O P D K, ja ten ruch cały będę traktował jako ruch pierwszy, tak? Czyli mamy A, będę oczekiwał wtedy ruchu B i C, tak? Tylko warunek, żeby to się spełniło, musimy wybić tutaj tą strefę w dół, pokonać, tak? Na chwilę obecną, no patrzymy bardzo lokalnie. Nie mówię od razu, że tak będzie, ale może tak być i musimy wziąć to pod uwagę. Tak się wydarzy, czy nie, no jest kilka warunków. Tak, pierwszy warunek, zjazd tej strefy, a widzę, że zjazd, duże prawdopodobieństwo tego zjazdu będzie, dlatego że my w tej strefie bardzo długo się utrzymujemy. W momencie, kiedy mm, duże szanse byłyby na wybicie, to ten wykres wyglądałby tutaj całkiem inaczej. To zobaczcie, to tak samo jak tutaj było. Tak? Rynek korekcił, poszedł do góry i tu zobaczcie, pyk i wybicie, tak? Pyk i wybicie, dotknięcie i wybicie do góry. A my tutaj w tym momencie siedzimy, tak? Czyli naprawdę jest duża szansa tego, że tutaj zaraz po prostu kolejny ruch w dół. No chyba że Azja nas zaskoczy, bo to wiadomo, w nocy Azja wchodzi do gry, oni po prostu wejdą, zobaczą, ok, trochę spadło, fajna akcja, yy, cena się podoba i pójdziemy sobie do góry, tak? Ale tutaj znowu czeka nas mocna czerwona strefa podażowa, którą, tak jak wam powtarzam, od jakiegoś czasu ona tak szybko nie puści. Dość dziwię się, jak mocno, jak ona puści, ale no w osiemdziesięciu procentach ona nas tutaj przytrzyma przez dłuższy okres czasu, może nawet kilku tygodni, może nawet przez cały maj nie będzie nas ona tutaj, tak? Dlatego, tak jak mówiłem poprzednio, ja liczę na to, że tak, tak naprawdę on będzie tutaj krążył się, odbijał tutaj w tych całym zakresie, tak? Nawet o tu dwadzieścia pięć. Powiem wam szczerze, liczę na to, dlatego że wtedy, jak będziemy obserwować sobie wykres dominacji, Tutaj dominacja powinna wtedy tracić. On będzie, miał, będzie tak skakał w tym ruchu bocznym. Ta dominacja będzie szła, dominacja będzie szła w dół. Wtedy kolejnym krokiem będzie obserwacja. Cały czas na bieżąco będzie, ale będzie Ethereum dobitka. Jeżeli Ethereum dobitka zacznie nam tutaj odbijać do góry, mamy kolejne potwierdzenie tego, że zbliża się alt. Zobaczcie, tutaj wstępnie jakiś klin się tworzy. Możliwe, że jeszcze tutaj zobaczymy jakiś jeden zjazd, tak? I będzie dwa, trzy. W tym momencie tutaj może być początek rozpoczęcia alt sezonu, tak? I wybicie do góry. Wiadomo, że to wybicie do góry to jest prawy. Tak? I zakres tego ruchu. Wracamy do Bitcoina. To jeszcze można było tutaj tego założyć. Chociaż to jest, tak? Ta fala tutaj wyszła ogromna. Może to się Pionowo i tutaj no, jest i tutaj totalnie całego mały całego. Będziemy do tego wracać. Jeżeli teraz doszłoby tutaj do spadków, słuchajcie, to te spadki naprawdę mogą tutaj potrwać, tak? Że one tutaj spokojnie, tak, jeżeli byśmy chcieli tutaj cały impuls dać, tak? Bez wypchania rynku to możliwe. Bardziej bym się wtedy obawiał, czy jak zejdą tak tutaj, chcieli tutaj, tam gdzie jest płynność, gdzie jest płynność, tam są do zgarnięcia pieniążki. Tak? Pieniążki leżą, leżą poniżej, ponieważ gracze, którzy zauważyli ten dołek, tak? Pakowali się w rynek i tutaj są po prostu poustawiane stop lossy. Stop lossy, następnie część graczy na pewno podniosła tu. Tak? Jak tutaj są stop lossy w tym knocie, to tu też jest płynność. Tutaj nawet zdziwiłoby mnie, był tutaj atak, najpierw idąc teraz w płynność, tak?
Zgarnięcie jej i może tutaj zaliczenie tej strefy, gdzie najpierw ona była oporem, tutaj, a teraz będzie wsparciem. To jest z punktu widzenia technicznego duże prawdopodobieństwo zahaczenia. Zebranie tutaj, wybicie tych specjalnie stopów, tak? Zebranie płynności, szybki strzał. Bardzo prawdopodobnie. Jednak no tu teraz to, co wszystko pokazałem, to wróżenie z fusów, tak? To są, chciałem pokazać Wam, jakie są zależności na rynku, tak? I co od czego zależy, że co musiałoby się wydarzyć, by dalej rynek szedł w którąś ze stron. Dobra, ja tutaj to zostawiam na O P S lokalny. Tutaj zostawiam jako zgarnięcie, tak? Ja teraz trzymam pozycję, chyba mam tutaj pod ten osiem. Zobaczcie, tutaj dniówka ciągnie już na dół. Która jest dwudziesta druga czterdzieści. Zgarnąłem już, zamknąłem jednego bitcoina, kolejne będę zamykał w tej strefie. Tu docelowo target. No mam nadzieję, że tutaj puszczą te stop lossy, tak? Tak, jak one tutaj puszczą, możliwy tutaj knot aż do tej strefy. Tutaj sobie zostawimy informację, że skalpy brać w ciemno. Dlaczego w ciemno? Dlatego, że jest to silna strefa. Od niej zależy, że tak powiem, dalsze spadki. To jest strefa, która wcześniej była oporem. Odbijaliśmy, odbijaliśmy. Więc jeżeli tutaj rynek zejdzie tak nisko, powybija tutaj lokalnego P D K, zgarnie płynność z tych S L i, no ten tutaj dojdą.
To jestem w, w dziewięćdziesięciu procentach przekonany, tak, że tutaj rynek zgarnie płynność i wywali do góry. Więc jeżeli my tutaj zajmiemy pozycję long w ciemno na dwudziestu, tak, jest duża szansa, że my w bardzo szybkim tempie zrobimy tutaj, nie? Zostawiając tutaj wtedy knota, no i wtedy decyzja rynku, tak, czy idziemy całkiem do góry, czy jeszcze raz. Podsumowując, żeby też nie przedłużać już tego tak, w nocy zależy od Azji, tak, no prawdopodobnie no, to wszystko puści i będziemy się rozgrywać tutaj w okolicach dwudziestu ośmiu, dwadzieścia osiem, dwadzieścia osiem siedemset, dwadzieścia osiem dwieście, tak. Tu jeszcze może się może pogłębić. Wtedy mieli korekta, jakby dała się tak. Tutaj tu mamy potwierdzenia kolejnych, że lokalnie może być tutaj reagowanie i wtedy kolejny atak. Nie? Gdzie ja to zawsze dzielę sobie trzy, trzy. Rzadko się zdarza książkowe. Nie? Tyle na razie. Kiedy zamknę shorta, kiedy negacja mojego shorta. Tak? Tutaj mamy gapa.
Tak, czyli tutaj zakładam, może wejść, uzupełnić zlecenia, tak? Wejść niżej. Nie byłoby w tym nic, nie będzie w tym nic dziwnego. Negacja to jest jedzenie tego całego. Tutaj wejście ponownie powyżej trzydziestu tysięcy, zamykam short. Tak? Dobra, zobaczmy sobie teraz yy, alta, alta, co ja dzisiaj chciałem, chciałem zobaczyć I N J. Globalnie go. Tutaj nam się rozpoczął ruch paraboliczny. Zasięg było tutaj pierwsza głębsza korekta po wybiciu. Doleciał. dwa sześć sześćset osiemnaście nie dobił, jest to margines błędu. No. Myślę, że możemy to uznać jako wypełnienie się ruchu parabolicznego. Parabolicznego. Następnie silny i te spadki mogą. Hmm? Łatwiej nam się złapała minima i maksima. Możemy ładne zwolnienie.
Najniższy. Zobaczmy, jak rynek chodził po... Jest oczywiście reakcja, reakcja. Jeszcze wtedy to nie było narysowane, ale teraz widać, że rynek chodzi po złotych. Tak? Ma reakcję w każdej tutaj strefie. Patrzcie, w ciemno dałem tu mniej więcej jakaś tam sprawa w tym. Pierwsza strona. Możemy się spodziewać reakcji. Strefa, w której biorę w ciemno, nie, nie będę się zastanawiał, ale to będzie raczej scenariusz bardzo pesymistyczny, gdzie w którym momencie no chyba bitek musiałby zaliczyć, nie? Zejść poniżej dwudziestu tysięcy, ja low na piętnaście. Zobaczmy teraz ostatnia. Po prostu wiedział, że jak rynek będzie w tej strefie, żebym wiedział dlaczego, jak będą jakieś akcje. Kolejną rzeczą dziękujemy. Porozstrzelamy linię. Tak, dokładna, ale no. Trzecia, tak? Bynajmniej Które strefy nam się mogą tu na to wszystko nakładać. Kolejne to wchodzę na główkę. Tutaj okno ważne, tak, czyli ten najwyższy punkt, gdzie była pierwsza reakcja od dołu. To nie jest żadna tutaj strefa, że tak powiem, wywodząca się. Było to tutaj nasza. Ewentualnie, że jest to strefa S łamane na R. Kilka razy się mnie pyta, czy S łamane na R. Support, resistance, tak? Czyli jeżeli wcześniej tutaj był opór, czyli resistance, tak, to tu powinno się zamienić support. Można tutaj wchodzić w shorta. Sobie linię trendu od góry. Ok, wybicie tej, tej linii łamie nam w tym momencie spadku. Tutaj mamy piętnaście procent, do który ewentualnie by był. Nawet jeżeli byśmy za małym M na początek, na przykład jeden procent, tak, dwadzieścia, to tutaj mielibyśmy dwieście procent straty na pozycji, czyli dwa procent depo. Jeżeli ktoś bierze w tym momencie takie, to może sobie pod to grać, tak? Shorty, tak, jeżeli w tym momencie tutaj pierwsze strefy popytowe to może mogą być do góry, no to to jest jeden do siedem, tak, no teoretycznie jeden do jednego. W momencie, kiedy atakować, to pod to można bardziej sobie to robić. Ja w tym momencie nie brałbym twardego stopa, twardego, czyli limitu zakładając, tylko stop lossa bym założył w sposób, w momencie, kiedy rynek falę wybije tutaj tą strefę, czyli idziemy do góry, tak, wybijemy tą linię, My tutaj robiąc falę A B C W tym momencie, tak, dla mnie tutaj ten short nie byłby jeszcze zanegowany. Tutaj dalej może się rozegrać kolejna fala, tak? To byłaby globalna. B, A. Teraz stawiając tutaj stop lossa, jest duża szansa, że zostanie on wybity. Ale jeżeli my tutaj zaobserwujemy się budowanie świeczek i zobaczymy, że tu już nam od góry zostają knoty, tak? I rynek tutaj wróci z powrotem poniżej jego wartości, to ja bym tutaj w tym momencie dokładał do pozycji short i grał już pod te tutaj wybicie tego lowa, czyli w momencie, kiedy my tutaj mieliśmy wyjście, tutaj sobie przykładowo mocniej uśrednimy i zagramy pod wybicie tego, tak, twardo, to my entry nam się gdzieś przesunie nawet wyżej niż w połowie i w momencie, kiedy będziemy w tym miejscu, będziemy w zysku i będziemy mogli sobie spokojnie trade'a zabezpieczyć. To tak odnośnie prowadzenia biznesu. Dobra, na chwilę obecną to wszystko. Miłego oglądania i trzymajcie się. Zgarniajcie duże zyski. Mam nadzieję, że